Witam Was ze studia Anywhere TV we wspaniałej fabryce Norblina. Nazywam się Wanda Baltaza, jestem doktorem nauk o zdrowiu, przede wszystkim dietetykiem klinicznym, ale też myślę, że osobą, która na tyle dużo ostatnio rozmawia z ludźmi i w miarę stara się śledzić nowoczesne trendy, różne pomysły na to, co ze sobą zrobić, że podobnie jak Wy i podobnie jak moi pacjenci, pomału czuję się troszeczkę przerażona i zatrwożona tym, co się dzieje. Zobaczcie, że żyjemy w czasach, kiedy tak naprawdę każdy z nas chciałby znaleźć rozwiązanie na swój problem. Jeżeli wyszukujemy czegokolwiek w wyszukiwarkach internetowych, to są to raczej bardzo proste hasła. Tak samo jest w przypadku diet, czyli na przykład szykujemy się na wesele, no to szukamy jasnej informacji, jak szybko schudnąć, jak schudnąć w 5 dni, w 10 dni. Jeżeli mamy problem z włosami, szukamy diety na wypadające włosy albo na poprawę jakości włosów. Szukamy diety na paznokcie, szukamy diety poprawiającej stan kolan, stan stawów. Zobaczcie, że każdy z nas szuka bardzo punktowej informacji. Traktujemy dietę troszeczkę w takiej kategorii takiego leku, panaceum, czyli przy drobnym, jeżeli jesteśmy przeziębieni, jeżeli zaczynamy się czuć jakoś niespokojnie w związku z obecnie panującą pandemią, to zaczynamy szukać prostych trików, które pozwolą nam poczuć się lepiej, które sprawią, że będziemy mieli poczucie, że zrobiłem coś dla siebie dobrego. Ale zobaczcie, że rzadko kiedy ktokolwiek z nas patrzy na nasze życie bardziej całościowo i podchodzi do diety nie jak właśnie do czegoś takiego, co ma początek i koniec, tylko do pewnego rodzaju funkcjonowania, do filozofii, która ma być spójna z tym, jak funkcjonujemy i do takiego, można powiedzieć, sposobu działania, czy jednego z nieodłącznych elementów naszego życia, który sprawi, że będziemy się czuć jak najlepiej i będziemy mogli żyć w jak najlepszej kondycji, to oby jak najdłużej. No i teraz, jak w ogóle to wszystko zrobić? Czy są faktycznie jakieś takie elementy tego naszego jedzenia w zasadzie, które mogą sprawić, że ten nasz układ immunologiczny będzie działał lepiej? Oczywiście tak, ale pod pewnymi warunkami. Zobaczcie.
Lepszego efektu, jeżeli ogólnie nie zadbamy o stan naszego zdrowia. No i teraz co z tą dietą w ogóle, czym to jest? Być może jest to truizm, który bardzo często się słyszy, bo coraz częściej media też starają się promować takie zdrowe odżywianie, chociaż nie zawsze. Ale pamiętajmy, że nie ma jednej uniwersalnej diety dla każdego. Każdy z nas jest kompletnie indywidualny. Każdy z nas funkcjonuje inaczej, każdy z nas wychował się w innych warunkach, urodził się w innym miejscu, ma za sobą inną historię, inne przygody zdrowotne, operacje, połamane kości, inaczej reaguje na wiele różnych rzeczy. I tak jak każdy z nas wybiera swój styl, chce w jakiś sposób wyrazić siebie, tak samo powinniśmy myśleć o dobieraniu tych najlepszych zaleceń żywieniowych, dietetycznych. Co to znaczy? Zastanów się, zanim po cokolwiek sięgniesz, zanim wpiszesz właśnie w wyszukiwarkę jakieś modne hasło pod tytułem dieta na odporność albo dieta na poprawę wzroku. Zastanów się, kim tak naprawdę jesteś i czego potrzebujesz, czyli ile masz lat, jaką masz masę ciała, jaką masz wysokość ciała, czyli ile masz wzrostu, ile masz lat, jak bardzo aktywny, aktywna jesteś. Ale zastanów się tak zupełnie serio, czy codziennie na przykład robisz 10 tysięcy kroków, czy może lubisz chodzić na spacery, a może w ogóle nie masz siły wstawać z kanapy, jak przyjdziesz po pracy. Zastanów się, jakie są te elementy, które wpływają w ogóle na funkcjonowanie Twojego ciała. Zastanów się, czy masz jakieś schorzenia albo jednostki chorobowe. Jeżeli nie wiesz, może warto jest zrobić badania krwi, bo taki przegląd, który powinniśmy robić średnio co pół roku, niektórzy, te osoby, które nie mają obciążenia raz w roku, jest bardzo ważny. Pamiętaj, żeby skontrolować, co się dzieje z Twoją gospodarką węglowodanową, co się dzieje z Twoją tarczycą, jak działają Twoje nerki, jak działa Twoja wątroba, jak działa Twoje serce. Każdy jeden z tych elementów będzie wpływał na to, czego potrzebujesz i co jest dla Ciebie dobre, a co jest mniej dobre. Zastanów się też, jakie masz preferencje smakowe, co lubisz, co Ci smakuje, co Ci sprawia przyjemność. Pamiętaj, że dieta, czyli to takie nasze codzienne menu, absolutnie nie powinna być niczym ciężkim, restrykcyjnym, czymś, co ma bardzo pejoratywny, bardzo negatywny, ciężki wydźwięk, bo przecież chodzi nam o to, żeby czuć się dobrze i żeby każdego dnia było nam aż miło, aż żebyśmy nie mogli się doczekać, aż wreszcie zjemy ten kolejny posiłek, bo przecież będziemy jedli to, co nam najbardziej smakuje. Jak już wiesz mniej więcej, co lubisz, co Ci sprawia przyjemność, zastanów się, czy w ogóle masz warunki do tego, żeby jeść w spokoju. Pamiętaj, że każdy posiłek powinien być też, można powiedzieć, pewnego rodzaju relaksem, przyjemnością, a nie jakimś tam na szybko gdzieś zjedzonym kawałkiem tylko batonika. Zastanów się, czy w ogóle masz przestrzeń na to, żeby jeść. Zastanów się, jak często lubisz jeść, co Ci odpowiada, a co nie. Zastanów się, jak funkcjonują Twoje jelita, czy są jakieś produkty, po których na przykład czujesz się gorzej, po których czujesz wzdęcia. Im więcej zrobisz sobie takiej samoanalizy, im bardziej dokładna ona będzie, im bardziej zastanowisz się, co lubisz, czego nie lubisz, co jest dla Ciebie fajne, a co nie, tym łatwiej będzie Ci też odpowiedzieć na pytania, czy jest coś, czy jest jakiś obszar, na którym chciałbyś się skupić. Nieważne, czy będziesz próbował robić to na własną rękę, czy skonsultujesz się ze specjalistą, który na pewno pomoże Ci jakby stworzyć to, co będzie dla Ciebie najlepsze, ale faktycznie im więcej wiesz na swój temat, tym lepiej i tym łatwiej Ci będzie funkcjonować. A wierzcie mi, jest to czasami bardzo, bardzo trudne i nawet szef bez butów chodzi i wielu moich kolegów i koleżanek po fachu mówi, że tak naprawdę ciężko im jest czasami odpowiedzieć na pytanie, co lubią, bo jedzą tak mocno mechanicznie z przyzwyczajenia i po prostu wybierają to, co wygląda na zdrowsze, że czasami zapominają o tych swoich własnych preferencjach smakowych albo wydaje im się, że to, co lubią, jest dla nich niezdrowe i nie ma zdrowego jego odpowiednika. No i dlaczego w ogóle o tym mówię? Pamiętajcie, że nasz organizm, żeby funkcjonować, to musi mieć tak naprawdę zapewniony, można powiedzieć, taki spokój i takie, można powiedzieć, jakby to powiedzieć, jakby musi się składać z bardzo wielu elementów, tak? Jesteśmy jakby, można powiedzieć, taką całością, która się składa z wielu różnych układów, które nie są w stanie funkcjonować oddzielnie, jeden bez drugiego i tak dalej. I podobnie jest jakby z zaspokajaniem tych naszych potrzeb. Jeżeli nie śpimy, jeżeli nie ma miejsca na regenerację, no to nie będziemy dobrze funkcjonować. Jeżeli nie będziemy dobrze jeść, no to nie będą dobrze funkcjonowały nasze poszczególne organy. I tak z każdym kolejnym elementem tej pięknej układanki. Zatem, żeby zadbać o ten nasz układ odpornościowy, ten nasz układ immunologiczny, czyli właśnie sprawić, żeby ten nasz organizm lepiej sobie radził, to nie możemy myśleć o tym tylko i wyłącznie w sytuacji, kiedy jesteśmy przeziębieni albo kiedy boimy się jakiejś choroby, tylko musimy sobie uświadomić, że ci nasi rycerze, ten cała właśnie immunologia, to tak naprawdę funkcjonuje każdego dnia bez przerwy, bo każdego dnia jesteśmy narażeni na patogeny. To nie powinniśmy myśleć o tym, żeby zadbać o tą dietę właśnie w momencie pogorszenia tego stanu zdrowia, tylko powinniśmy całe to nasze żywienie planować tak, żeby wszystkie te właśnie, można powiedzieć, potrzeby naszego organizmu były zaspokojone. Czy jest w ogóle jakaś taka podstawa dietetyczna, od której powinniśmy wyjść? Na szczęście tak, także mamy pewnego rodzaju ułatwienie. Od wielu lat już taki, można powiedzieć, największy ranking diet, w których jest oceniana ich zdrowotność, wpływ na ludzi, wpływ na, można powiedzieć, zmniejszanie ryzyka wystąpienia różnych chorób, wygrywa dieta śródziemnomorska i często też dieta DASH. Dlatego jako najzdrowszą uznaje się właśnie taką dietę śródziemnomorską z pewnymi elementami tej diety DASH. Czym są te dwie diety? No, niczym tak naprawdę bardziej jakoś udziwnionym niż taką zdrową, urozmaiconą dietą, w której jakby musi być Kolejna rzecz. Liczba posiłków w tej diecie musi też być dostosowana do naszych potrzeb. Nie jest powiedziane, że każdy z nas musi jeść 5 posiłków, nie wszyscy przecież mamy na to czas, niektórzy mogą jeść 3, inni 4, ale musimy pamiętać, że podstawą tych posiłków powinny być warzywa i w drugiej kolejności owoce. Jeżeli chodzi o warzywa, to też pamiętajcie, żeby to dostosować do tego, co lubicie. Nie musicie na siłę jeść szpinaku, jeżeli go nie lubicie. Nie musicie jeść na siłę buraków, jeżeli ich nie lubicie, jeżeli Wam nie do końca smakują. Natomiast pamiętajcie, żeby znaleźć takie warzywa, które będą Wam sprawiały przyjemność. Źle się czujecie po dużej ilości surowych warzyw, albo na przykład macie duszone, pieczone, albo na przykład po kiszonki, które wbrew pozorom nawet dla tych osób, które mają podrażnienia przewodu pokarmowego, też są dosyć łagodne. Więc mamy warzywa. One powinny się znaleźć w każdym z tych posiłków. Oczywiście dla urozmaicenia i dla słodyczy możemy spokojnie do naszej diety też wprowadzać owoce. I nie jest prawdą, że na przykład jeżeli mamy insulinooporność albo różne inne zaburzenia związane z gospodarką węglowodanową, to owoce są ich ilością, no bo znowu umiar to też jest coś, co w tej naszej diecie jest bardzo ważne. Pamiętajmy o tym, żeby ta dieta była urozmaicona, czyli bawmy się kolorami warzyw i owoców i pamiętajmy o tym, żeby nigdy nie przesadzać z ilościami. Mamy warzywa, mamy owoce. Pamiętajmy też o kolejnym źródle węglowodanów, jakim są produkty zbożowe, czyli wszelkiego rodzaju kasze, ryże, makarony, czy nawet pieczywo. Ale pamiętajcie, że to nie jest tak, że każdy z nas powinien jeść tylko to ciemne pieczywo na zakwasie, dlatego że znowu, jeżeli mamy zgagę, refluks albo jakieś problemy z żołądkiem, to po takim pieczywie będziemy czuć się dużo, dużo gorzej. Dlatego jeżeli masz wątpliwości, jakie pieczywo, jakie produkty są dla Ciebie najlepsze i widzisz, że po niektórych tych ciemnych czujesz się gorzej, pamiętaj, że warto jest spytać się specjalisty o to, czy może warto byłoby spróbować czegoś innego, albo czy na przykład zamiast takiego typowego razowca nie sięgnąć po pieczywo typu Graham. Ważne jest, żeby wybierać takie produkty, które są dobre jakościowo. Unikajmy tych najbardziej przetworzonych, napompowanych bułeczek. Sięgnijmy po pieczywo, które jest zdrowsze. Może akurat komuś się spodoba pieczenie chleba, co też jest zawsze super opcją, no bo jeżeli przygotowujemy jakieś produkty sami, to możemy mieć pewność, że są najlepszej jakości. Co jeszcze? Produkty zawierające białko. No i tutaj też mamy bardzo duży wór. Te produkty, które są najzdrowsze, które są polecane właśnie przez, można powiedzieć, twórców i ekspertów tych dwóch najzdrowszych diet, mówią o tym, że powinno jednak mimo wszystko dominować białko z produktów roślinnych, czyli z nasion roślin strączkowych, czyli cieciorki, grochu, fasoli, oczywiście z orzechów, których też nie powinniśmy się bać w naszej diecie.
Produktów nabiałowych i roślinnych odpowiedników produktów nabiałowych, ryb oraz w małej ilości mięsa. Mięso powinno stanowić faktycznie ten taki dużo mniejszy element naszej diety. Zwłaszcza powinniśmy unikać mięsa czerwonego, ale to białe też za często się nie powinno pojawiać, maksymalnie 3 razy w tygodniu, żebyśmy mogli pamiętać, że robimy dobrze dla tego naszego organizmu. Co jeszcze, skoro mamy już tyle różnych elementów? Pamiętajmy o zdrowych tłuszczach. Najzdrowsze tłuszcze są te oczywiście pochodzenia roślinnego, czyli oliwa z oliwek albo olej rzepakowy, tylko też pamiętajmy, żeby nie przesadzać z ich ilościami. Starajmy się bawić tą naszą dietą, dbać o urozmaicenie, a wtedy możemy mieć pewność, że nasz organizm będzie funkcjonował na najwyższym poziomie i że ten nasz układ immunologiczny będzie działał jak najlepiej. Dbajcie o siebie, a jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało możecie je zadawać albo na profilu Anywhere TV, albo na moich prywatnych socialach. Dzięki wielkie i pamiętajcie, żeby pić wodę.